Być na, na Z z, za... Zajebiste.
Jest świetnym piłkarzem, jest człowiekiem, który doradza, jak się ubrać i produkuje markowe, eleganckie garnitury, ale czy Grzegorz Krychowiak jest również dobrym aktorem? No właśnie, Grzegorz Krychowiak wystąpił w filmie Druga Połowa, który niedawno wszedł na ekrany kin. O tym, jak Grzegorz Krychowiak zaprezentował się w tym filmie i czy będzie z niego dobry aktor, porozmawiałem z, z aktorami, którzy występowali w tym filmie, a także z reżyserem tego filmu, Sebastianem Staszewskim. Przemek Ofiara, zapraszam do nowego odcinka Futbologii.
Jaki styl miała prezentować drużyna, bo my nie widzieliśmy żadnego stylu.
Jakim piłkarzem jest według Ciebie Grzegorz Krychowiak? Piłkarzem i jakim aktorem? Bo piłkarzem wiesz, bo też interesujesz, oglądasz piłkę nożną.
No ja byłem wielkim fanem Krychowiaka, grał w Sewilli, potem trzymałem kciuki, żeby się jego kariera zreaktywowała i to, co robi w Moskwie, jest imponujące. No.
Wiesz, że Krychowiaka boli to, jak mówi, jak, jak ktoś mu wspomina to, tą Sewillę, że w Sewilli to Krychowiak dobrze grał, a potem po Sewilli to już słabo.
No i właśnie dlatego trudno jest z piłkarzami, bo mają duże ego i wszystko, co im powiesz, odwracają przeciw, przeciw mnie. Ale nie, no jestem, jestem fanem i, i no ogromnym, no to, co robi w Moskwie, jest super, bardzo trzymam kciuki, żeby jego umiejętności były wykorzystane gdzieś fajnie w reprezentacji, a jako aktor mnie zaskoczył, bo jest, ma dystans, poczucie humoru, takie fajne flow, które gdzieś się sprzedaje i jest bardzo pozytywnym człowiekiem.
Czekasz na Euro dwa tysiące dwudzieste?
Czekam z niepokojem, powiedziałbym, umiarkowanym strachem, nawet paniką, powiedziałbym, tak czekam.
A rozmawiałeś z Grzegorzem o Euro jakieś o...
Ja niestety nie, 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 wolałem nie drażnić.
Nie śmiej się, bo taka prawda. Śmiechy, chichy, a ty też mogłabyś sobie kogoś przygruchać.
Na przykład jakiegoś piłkarza.
O nie. Zapomniałaś? Zasada numer jeden, żadnych piłkarzy.
A czy sądzisz, że piłkarze mogą być dobrymi aktorami? No widziałaś rolę Grzegorza.
Nie widziałam, bo jestem tak samo jak i ty przed projekcją filmu, więc jest mi bardzo trudno na to pytanie odpowiadać. Nie wiem, no powiem ci po, po projekcji. Myślę, że to jest tak samo trudne dla aktorów wyjść na murawę i kopać piłkę, jak i dla piłkarzy być aktorem.
Wracając do tego zainteresowania piłką nożną i tego, że szalejesz podczas meczów Polaków, że, że kibicujesz, szykujesz się na Euro dwa tysiące dwudzieste?
Szykuję się, ale powtarzam, że z marzeniami i z nadziejami jest tak, że trzeba je trzymać głęboko w sercu i w nie dmuchać, żeby się żarzyło i żeby się spełniło tak, jak sobie tego życzymy. Ja mogę powiedzieć, że trzymam bardzo mocno kciuki, życzę jak najlepiej, a mam nadzieję, że nasz film, który był też niejako realizowany no pod euro, uprawda, wprawdzie ubiegłoroczne, bo dwa tysiące dwudziesty, no ale z racji pandemii zostało przesunięte, to mam nadzieję, że to będzie taka fajna rozgrzewka przed, przed mistrzostwami.
A czy ty masz w ogóle jakiegoś ulubionego piłkarza, ulubiony klub piłkarski?
Niestety nie mam. Ale pamiętam, że jak byłam na jednym z bardzo słynnych stadionów Maracana w Brazylii, to odczuwałam, odczuwałam nieprawdopodobną ekstazę i wszystko mi się podobało.
Mekka futbolu w ogóle.
Wszystkie odciski. Miałam wrażenie, że wszyscy piłkarze mają najpiękniejsze dłonie świata, bo tam, no, tam są takie odbite dłonie, więc, więc no tak jak ci mówię, no, niespecjalnie zwracam uwagę po pierwsze na kolor koszulek, po drugie na urodę, aczkolwiek no, zawsze jest miło popatrzeć na, na przystojnych i e, też dobrze zapowiadających się piłkarzy.
No właśnie, bo ci...
Pierwszy raz.
Powiedz, bo wiemy doskonale obaj, że Grzesiek Krychowiak jest człowiekiem, który ma do siebie ogromny dystans, potrafi na konferencjach prasowych wyczyniać cuda. Czy wyczyniał też cuda podczas, podczas tworzenia tego filmu?
Le Génial, tak bym powiedział. Pour les connaisseurs, tak powiedział Grzesiek w filmie Dla koneserów. To nie jest rola tylko dla koneserów, to jest rola dla widzów, którzy lubią show, uśmiech, fajnego, uśmiechniętego, pozytywnego Grześka. Johnny Depp, tak powiedział o nim Maciej Musiał, który grał z nim w scenie. Pojawiło się futro, to mogę zdradzić, natomiast to była rola bardzo autoironiczna, bardzo wymagająca takiego dystansu do siebie i Grzesiek pasował nam idealnie, bo on wszedł na plan, wiedział, że nie gra siebie piłkarza, tylko rolę. Musiał też swój warsztat aktorski tutaj pokazać, zresztą mówił na konferencji, że się długo przygotowywał, wiem, bo analizował różnych aktorów, jak to zagrać i na końcu stworzył fantastyczną kreację, która moim zdaniem będzie jeszcze wspominana przez lata, bo Grzesiek, jak wielkim jest piłkarzem, tak okazał się naprawdę niezwykle utalentowanym, wciąż młodym jeszcze i na dorobku, ale aktorem.
Sądzisz, że będą kolejne role Grzegorza Krychowiaka? No trzydzieści lat y, y, pomocnika Lokomotiwu Moskwa, no niedługo koniec kariery, może będzie aktorem.
Pamiętasz Vinniego Jonesa?
Oczywiście.
Zaczynał od rzeźnika w, w Premier League, a skończył jako aktor wielu poważnych produkcji, także hollywoodzkich, i o ile tutaj tym bardziej pozytywną postacią jest Grzegorz, bo on jednak no, nie jest nawet z wyglądu tak twardym, agresywnym gościem jak Vinnie Jones, to ma jednak wielki talent i wydaje mi się, że w głowie Grzegorza zakiełkowała myśl, że ścieżka aktorska to jest coś, czym on może się zająć w przyszłości, a przecież wiesz, że on kocha modę, on kocha przebieranki, on kocha garnitury, to wszystko się łączy, bo moda i kino jest nierozerwalnie związane, a jak jeszcze do tego dołożymy świetną sylwetkę, piękną dziewczynę, powiem ci szczerze, a może on kiedyś zagra Jamesa Bonda?
Powiedziałeś jej, że ją kochasz?
A myślisz, że to jest takie proste?
No właśnie, a wam jak podobał się występ Grzegorza Krychowiaka w filmie Druga y, Połowa? Oceniacie go dobrze, czy twierdzicie, że Grzegorz Krychowiak jednak powinien pozostać przy graniu w piłkę nożną? Oglądajcie pozostałe nasze produkcje na kanale YouTube'owym Super Express Sport. Dawajcie łapkę w górę, zaznaczajcie dzwoneczek i co najważniejsze, subskrybujcie nasz kanał. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków vloga Futbologia. Dzięki, cześć!